W komunikacji marketingowej chodzi o to, żeby zaplanować, stworzyć i przekazać informacje do konkretnie określonych odbiorców. Dzięki temu firma utrzymuje relacje z klientami i komunikuje się ze światem. Na początku spróbujmy podzielić sektor komunikacji marketingowej na główne kategorie.
Agencja trzysta sześćdziesiąt odpowiada za przygotowanie i realizację kompleksowego planu marketingowego, od przygotowania i realizacji planu digitalowego poprzez telewizję, radio, outdoor, inne aktywacje związane z influencerami, mogą to być też eventy, plany mediowe, wszystko tak, aby przygotować ten plan marketingowy i go zrealizować od A do Z.
Agencje digitalowe, takie jak Grupa I C A, zajmują się generowaniem wartościowego ruchu i potem budowaniem sprzedaży, czyli maksymalizowaniem tych klientów potencjalnych, którzy przychodzą na daną stronę. W ramach usług takiej agencji znajdują się zarówno usługi S E O, S E M, U X, performance marketing, czyli wszystkie te sposoby na to, żeby tego klienta gdzieś tam później jeszcze zmonetyzować.
Agencja eventowa zajmuje się organizacją wszelkiego rodzaju wydarzeń i imprez. Czasami organizujemy wydarzenia kilkudniowe dla dziesięciu tysięcy osób. Czasami są to bardzo krótkie imprezy dla wąskiej grupy, na przykład kilkudziesięciu V I P ów.
Najprostsza definicja agencji mediowej to jest ta, która mówi o tym, że jesteśmy pośrednikiem w planowaniu i zakupie mediów, e, czasu, przestrzeni reklamowej na rzecz klientów i ich marek.
Ringier Axel Springer to wiodący wydawca w Polsce. W swoim portfolio mamy zarówno media tradycyjne, gazety, jak i media internetowe. Wydawnictwo nie jest typową agencją marketingową, natomiast pracują u nas osoby na takich stanowiskach jak media planner, jak strateg, account manager czy copywriter. Tak naprawdę większość tych stanowisk pokrywa się ze stanowiskami w agencjach marketingowych.
Komunikacja marketingowa pełni trzy podstawowe funkcje: informacyjną, perswazyjną oraz przypominającą.
Trudno wyobrazić sobie współczesny świat bez komunikowania się, bez reklamy, bez komunikacji marketingowej i to jest dobra wiadomość, <laughs> bo taki świat, który nie może istnieć bez komunikacji marketingowej, potrzebuje ludzi, potrzebuje nowych technologii, potrzebuje świeżej krwi I jest też miejscem, które bardzo szybko się rozwija. W związku z tym to taki świat, dzięki któremu można robić szybko karierę i łatwo zdobywać nowe umiejętności.
Komunikacja marketingowa wykorzystuje wiele narzędzi. Jako że głównym polem działań jest internet, to możemy do tego zaliczyć strony internetowe, narzędzia Google do pozycjonowania i umieszczania reklam w sieci, prasę, radio, telewizję, outdoor, czyli nośniki reklamy zewnętrznej oraz narzędzia telemarketingowe.
Te narzędzia właściwie są skupione w ogromnej walizce z wieloma możliwościami. To, co jest sztuką y, sprawnego poruszania się w komunikacji marketingowej, to jest umiejętność sięgnięcia do tej walizki, wybrania właściwego narzędzia, nabycia umiejętności posługiwania się nim.
Pod względem pracy branża marketingowa stale się rozwija, dlatego pracę w tym sektorze może znaleźć każdy bez względu na posiadane wykształcenie.
Wszystkim wydaje się, że aby pracować w marketingu, trzeba być osobą kreatywną, a najlepiej skończyć specjalistyczne studia. Ja specjalistycznych studiów nie skończyłem i moim zdaniem ta kreatywność też nie jest cechą najistotniejszą.
Mamy inżynierów budownictwa, mamy politologów, ekonomistów, bardzo szeroki zakres kompetencji.
Mamy osoby, które kończyły różne szkoły. Na przykład nasz head of concept jest po marketingu, a wymyśla idee kreatywne. Inny copywriter jest doktorem filozofii. Nasz dyrektor kreatywny tak naprawdę no, kompletnie był w zupełnie innym kierunku, nie skończył A S P, a projektuje wspaniałe wizuale i prowadzi ogólnopolskie kampanie reklamowe dla największych marek.
Komunikacja marketingowa stoi otworem dla wszystkich, a szczególnie dla kreatywnych i silnie zmotywowanych osób, które nie boją się wyzwań. Jeśli jesteś ciekawy wiedzy na temat sektora komunikacji marketingowej, odwiedź stronę rada sektorowa myślnik komunikacja kropka p l, gdzie szczegółowo wyjaśniamy zagadnienia z tego sektora.